I podolog jest właśnie od tego, żeby pomóc ulżyć w bólu. Nauka trwa u nas dwa lata, czyli cztery semestry. Mamy tutaj też praktyki zawodowe na terenie różnych placówek, na przykład gabinetów podologicznych, D P S-ach. Też mamy dodatkowe szkolenia, kursy płatne bądź darmowe ze szkoły, które szkoła oferuje. Można z nich skorzystać, nawet jeśli są to kursy z, z, na przykład z masażu, czy teraz było kochowanie na przykład uszu.
Prowadzę swoją działalność Elite Soccer Academy, w skrócie E S A. Zajmuje się ona między innymi treningiem indywidualnym, ale nie tylko. Również pracuję, mam taki program fitness dla seniora, czyli jest to praca powiedzmy już z ludźmi, którzy przebywają na emeryturze. Na czym moja praca polega? Wykorzystuję sprzęt, system FitLight. Jest to praca, praca między innymi nad czasem reakcji, nad kreatywnością myślenia, nad szybkością, nad refleksem. Poznajemy i trenujemy tutaj procesy poznawcze i kognitywne. Jak trenuję z chłopakami czy z dziewczynkami, jak regularnie jesteśmy w systematycznym treningu, bardzo szybko widać efekty. Przede wszystkim szybciej podejmują decyzje, szybciej są w stanie zareagować na boisku. Przede wszystkim ta orientacja przestrzenna jest na dużo wyższym poziomie. Zbierają więcej informacji, przede wszystkim są w stanie szybciej ją przetworzyć i wybrać jak najwłaściwsze wyjście do danej, do danej sytuacji.
I to był czerwony.
Tak jest.
Co to są antagoniści modulatory hormonów? Są to środki, kochani, które powodują, że co? Jakby działalność hormonów, czy ich aktywność jest jakby co? Osła, osłabiona. Osłabiona. Diuretyki, o tym żeśmy, kochani, powiedzieli. Substancje zabronione tylko na zawodach. Są to stymulanty, narkotyki, glikokortysteroidy. Słyszeliście o glikokortysteroidach? Co to są za leki? Są to syntetyczne leki, które są wytwarzane na bazie kortyzolu. A kortyzol? Hormon, tak. Są to leki przeciwzapalne, przeciwbólowe, immunosupresyjne.
Akurat na nogi to jest właśnie... Mm, nie, nie boli, nie?
Boli? Nie, tak tu.
Nie.
A na czym polega ten drenaż limfatyczny?
Poprawia, poprawia krążenie tutaj e, chłonki, e, na obrzęki limfatyczne, bardzo fajne, na takie ciężkie właśnie nogi, jak się pracuje cały dzień na nogach. E, co tu jeszcze można? No, w pewnym sensie dlatego też na, na celulit to pomaga, bo to poprawia również właśnie motorykę tej, tej e, chłonki. No i na pewno tutaj pani jak skończy, to zobaczy, jak się będzie czuła na pewno takie nogi. Na początku mogą trochę tutaj stopy trochę ugniatać, ale zobaczy pani, że takie nogi będą lekkie i...
No, może będę fruwała.
Tak.
Ile trwa taki zabieg?
E, tutaj akurat na nogi trzydzieści minut, no. To można ustawić różne, ale e, właśnie na trzydzieści minut to jest tak o, optymalnie.
Czwórka będzie miała siłę, bo populacyjnie w miarę ona jest zawsze mocna, także już stałem, że czwórka wytrzyma. Nie wytrzymają małe mięśnie, na przykład pośladkowy średni, przywodziciel. To są takie małe i zawsze tak, trzeba je dobudować, trzeba je dobudować i wtedy można progresować.
Za dużo ciężar.
Znowu dodać sobie dziesięć kilo przysiadu.
Czyli za słabe mam, ale oprócz tego też tutaj czułam przy tej rotacji.
Trochę tak, no. Ale trzymaj sobie go tak. O właśnie. I teraz zrób kilka przysiadów. Szeroko, szeroko, szeroko. Ok. I zawsze sobie leciutko odkręć na zewnątrz. I teraz idziesz. Hop. I hop. O właśnie. Sama ta rotacja powinna Ci już pomóc, bo już fajnie nam się ustawia w dół, a Wy staracie się oporować, czyli nie da się zepchnąć. To ogólnie dziesięcioletnia dziewczynka powinna w miarę utrzymać tą nogę w powietrzu, jeśli podsiadek działa. Chodź, zaprezentujemy metodę. Jedna noga do góry wysoko, tak żebyś napięła pośladek i nie da się zepchnąć, bo ja pcham w dół. Super. Druga noga. Wysoko. Nie daj się zepchnąć. Tak gorzej. I już trzymasz dwugłowym.
No.
Zegnij bardziej.
I zawsze tutaj.
Zegnij bardziej.
Mhm.
Oj, warto, warto, chociażby dlatego, że to są zawody wyjątkowe. Ja uważam, że zawody medyczne to zawody wyjątkowe, bo cóż, zdrowie, życie jest najważniejsze, to jest najcenniejsza wartość i my tego uczymy. Przyjazna atmosfera.